Tak bardzo chciałbym zostać kumplem twym. Tak bardzo chciałbym, tak.
Kieślowski jako mistrz po prostu uchwycił takie społeczeństwo, no, w końcowej fazie socjalizmu.
No to jest dokument, który opisuje ludzi w tamtych czasach, ale w ogóle też tamte czasy, więc jest bardzo nad czymś więcej niż filmem dokumentalnym, tylko zapisem jakiegoś historycznego stanu.
Co z Polską wita Państwa. Dziś moim gościem jest sekretarz generalny Prawa i Sprawiedliwości. Kino Moralnego Niepokoju to było moje kino. Czy wtedy, mając lat trzynaście, czternaście, to było to coś, co myślę w jakimś tam istotny sposób budowało moją wrażliwość.
W roku osiemdziesiątym miałem siedemnaście lat, byłem w trzeciej klasie liceum. To był czas bardzo, bardzo szorstki i ostry politycznie.
Miałem akurat wtedy dziewięć lat i to był obraz takiego rzeczywiście przełomu w naszym społeczeństwie, bo pamiętałem przede wszystkim to, że najczęściej ludzie powtarzali, że brakuje im wolności, czy takiego e, możliwości decydowania o sobie i o własnych losach.
To coś, co wtedy się działo, jakby uczyniło mnie obywatelem.
W którym roku się urodziłeś? Kim ty jesteś? A co jest dla ciebie najważniejsze, czego byś chciał?
Muniek Staszczyk, wokalista <laughs> zespołu T-Love, autor tekstów, czterdzieści cztery lata, również ojciec, dwoje dzieci, Jasiek osiemnaście, Marysia czternaście. Ważne jest to, żeby, żeby po prostu nie było gorzej. Życie traktuje w sposób sinusoidalny. Wszystkie wzloty i upadki mają swój sens. Nie może być ciągle zajebiście. Chciałbym, żeby moje dzieciaki były szczęśliwe i nie będę ich na siłę uszczęśliwiał, w sensie nie muszą zostać muzykami. Nie jest źle.
Jestem obywatelem, jestem dziennikarzem, jestem ojcem. Najważniejsze? Najważniejsze są moje dzieci i najważniejsza jest Polska. Chciałbym, żeby moje dzieci były szczęśliwe, żeby wyrosły na fajnych ludzi, żeby były zadowolone z życia. I chciałbym, żeby Polska była fajnym krajem.
<clears throat> Jestem e, przede wszystkim głową rodziny i mam małego synka. I ten synek jest dla mnie najważniejszy. I chciałem mieć jeszcze co najmniej jedno dziecko. Kabaret, który prowadzę, odnosi sukcesy. Moja rodzina jest, czyli żona i dziecko są młodzi i fajni. I moi rodzice cały czas żyją. Ja po prostu chciałem, żeby było tak, jak jest.